Teraz opowiemy o wojnach polsko-tureckich. Dawną Turcją rządził sułtan, który uważał się za cień Boga na ziemi. Kolejni sułtani starali się powiększać swoje państwo, gdyż dzięki podbojom zdobywali pieniądze i łupy. Może pamiętasz, że w 1453 roku to właśnie Turcy zdobyli Konstantynopol. Po tym wydarzeniu ciągle kontynuowali swoje podboje. Ich celem było rozszerzenie granic państwa i budowa bogatego imperium, które będzie kontrolowało szlaki handlowe. W XVII wieku do tego imperium tureckiego należały już ziemie w Azji, Afryce i Europie. Armia turecka zagrażała też Polsce i Austrii. Turcy byli muzułmanami, to znaczy wyznawcami religii o nazwie islam. Muzułmanie wierzą w jednego Boga Allaha. Kolejni papieże raz po raz wzywali do obrony chrześcijańskiej Europy przed Turkami. Apele te były na ogół bezskuteczne. Państwa europejskie bardziej dbały bowiem o własne interesy niż o wspólną obronę. Turkom udało się pokonać tak wiele państw, ponieważ dysponowali doskonałą armią. Armia turecka składała się z pospolitego ruszenia, powoływanego przez broń na wezwanie sułtana oraz z doborowej piechoty złożonej z janczarów. Janczarzy tworzeni byli z chłopców, w tym także chrześcijańskich, często siłą wcielonych do wojska i wychowywanych na wyznawców islamu. Była to bardzo posłuszna, karna i świetnie uzbrojona piechota. Na czele armii stawał wezyr. Turcja dzięki temu mogła w bardzo krótkim czasie wystawić nawet 100-tysięczną armię. Postaraj się przedstawić wojny polsko-tureckie oraz odsiecz wiedeńską w formie notatki graficznej. Możesz skorzystać z rysunku, który załączam do lekcji. Dookoła tego rysunku zanotuj przyczyny, przebieg, skutki odsieczy wiedeńskiej, jej datę oraz głównych aktorów tego wydarzenia. W lipcu 1683 roku 100-tysięczna armia turecka obległa stolicę Austrii, Wiedeń. Wielki wezyr, czyli dowódca Turków, Kara Mustafa, zapowiedział, że po zdobyciu miasta każe wymordować dorosłych mieszkańców, a ich dzieci sprzeda na targu niewolników. Załoga Wiednia liczyła wówczas kilkanaście tysięcy ludzi. Miasto mogła uratować tylko odsiecz, to znaczy pomoc wojskowa wysłana oblężonym. Polską rządził wtedy król Jan III Sobieski. Uważał, że po zwycięstwie nad Austrią Turcy zaatakują Polskę. Dlatego na prośbę cesarza, czyli władcy Austrii, król zebrał armię i ruszył miastu na pomoc. Tak rozpoczęła się odsiecz Wiednia, zwana też odsieczą wiedeńską. Przemarsz wojsk z Polski do Austrii trwał miesiąc. Rankiem 12 września 1683 roku 65-tysięczna armia polsko-austriacko-niemiecka, dowodzona przez Sobieskiego, rozpoczęła walkę o wzgórza otaczające Wiedeń.
Zdobyła je po południu. Oczom żołnierzy ukazała się stolica Austrii oblężona przez Turków. Król postanowił uderzyć na nich z marszu tego samego dnia. Około 6 wieczorem dał rozkaz do natarcia. Ruszył pierwszy, a potem zjechał na bok i przystanął, by kontrolować przebieg bitwy. Cesarski kronikarz Johann Peter van Welkern wydał na przełomie 1683 i 84 relację o oblężeniu Wiednia, w której czytamy. Rozdawali i otrzymywali ciosy, aż w końcu jego królewska mość Jan III, tego imienia król Polski wraz z innymi wysokimi książętami cesarstwa przysunęli się do siebie w środku chrześcijańskiej armii wojennej, dodając sobie nawzajem otuchy i zachęcając z całych sił do ataku na bezbożnych złoczyńców. Jako że odbywało się to z nieopisanym zdecydowaniem i męstwem, Turkowie oniemieli i zaczęli się wycofywać. Jednak już wkrótce znowu się zebrali i zaczęli atakować. W końcu jednak, po wcale nie tak długiej walce, pozostawili cały swój obóz i haniebnie uciekli. Gdy wielki wezyr zobaczył, jak całkowicie zwątpieni Turcy uciekają, opuściła go odwaga, wsiadł na konia i ruszył z kopyta. Wiele źródeł opisuje tę wiktorię, czyli zwycięstwo wiedeńskie. W diariuszu medycznym z wyprawy wiedeńskiej z 1683 roku czytamy: Wielkie zwycięstwo i sławę narodowi naszemu dał Pan Bóg. Nieprzyjaciel, zasławszy pobojowisko trupami, ucieka w konfuzji. Pole bitwy zalega ponad 15 tysięcy żołnierzy Porty, czyli tureckich. Wraża, czyli wroga. Armia rozbita i zdezorganizowana, chociaż straty nie przekroczyły piątej części jej liczby. Nieoceniane dostatki wpadły w nasze ręce. Wszystko to okupione wszak wieloma ofiarami. Najjaśniejszego Pana naszego entuzjastycznie powitał Wiedeń, Salwatorem go nazywając, czyli Zbawicielem. Wiktoria to ogromna, choć naszych zginęło niemało. Sprzymierzeni ponieśli straty w wysokości około 3500 zabitych i ciężko rannych. Spośród poległych zbrojnych około 1300 przypadło na Polaków. Dziś okrutny upał, niemożliwe gorąco, jakoby żar płynął z nieba. Wojsko prawie nie je, tylko pije. Czuć już straszny fetor idący od trupów, koni, bydła i wielbłądów. Wszędzie po zakończeniu walki patrole królewskie i cesarskie przystąpiły do poszukiwania rannych, umierających i chorych, aby udzielić im pomocy. Naliczono ich drugie tyle co zabitych. Wielu jeszcze niechybnie umrze w najbliższym czasie. Wszędzie już głośno, że do odniesienia zwycięstwa walnie przyczynili się Polacy, a potężna armia osmańska, którą Allah miał zawsze w swej pieczy, poniosła klęskę nienotowaną dotąd w dziejach. Na podstawie tego, co przeczytałam przed chwilą, stwórz notatkę graficzną o odsieczy wiedeńskiej. Nie zapomnij o dacie.
Jaką potężną bronią dysponował Jan III Sobieski, że udało mu się pokonać Turków? Armię polską tworzyła wtedy husaria. Była to jazda ciężko zbrojna, to znaczy dobrze opancerzona i uzbrojona. Służyła do przełamywania linii obronnych wroga lub rozrywania jego szyków. Husarz miał na głowie przyłbicę, czyli hełm, który osłaniał mu głowę i część twarzy oraz kark. Ubrany był w pancerz, który chronił jego ciało. Miał przy boku szablę, która służyła do cięcia i kłucia, a sięgał po nią wtedy, gdy kopia pękła od uderzenia. Miał także kopię drewnianą, pustą w środku i zakończoną stalowym grotem. Miał także jednostrzałowy pistolet. Miał także koncerz, rodzaj długiego miecza do 180 cm, który przeznaczony był do kłucia. Na pancerzu zarzucono miał przeważnie skórę dzikiego zwierzęcia, często lamparta lub tygrysa, która stanowiła dodatkową ozdobę. Charakterystyczne dla husarii były skrzydła. Niektórzy twierdzą, że płoszyły one konie przeciwnika. Mogły też chronić husarza od cięć w plecy lub zarzucenia na niego pętli, w czym celowali Tatarzy. W podręczniku na 82 stronie znajduje się ilustracja husarza. Otwórz podręcznik, przyjrzyj się ilustracji i posłuchaj, jak o husarii pisał francuski dyplomata w 1635 roku. Chorągiew husarska wyjechała nam z obozu naprzeciw. Nie widziałem nigdy nic wdzięczniejszego od tego widoku. Szlachta polska, oni wszyscy na pięknych rumakach, w zbroi świetnej i błyszczącej, z zarzuconymi na plecy skórami panter, lwów i tygrysów. Mają długie kopie podtrzymywane rzemieniami zwisającymi od siodła, na których końcu niżej ostrza są jedwabne wstęgi, czyli proporczyki, które w wietrze furkocą i oczy wrogów błądzą. Bardzo to świetne, ale trudno się nie roześmiać na widok długich skrzydeł przymocowanych do ich pleców, od których, jak oni sądzą, także konie nieprzyjacielskie się płoszą i do ucieczki rzucają. Przy boku mają szable, a przy siodle pistolety, maczugi, młoty, topory, miecze i koncerze. Czym dziś możemy wytłumaczyć ilość i różnorodność uzbrojenia husarza? Husarze musieli walczyć z ogromną ilością różnych przeciwników, bo takie wojny prowadziła wtedy Rzeczpospolita. Posłuchaj teraz, jak atak husarii opisuje Henryk Sienkiewicz. Wtedy to poszła do ataku litewska husaria pod kniaziem Połubińskim, żołnierzem wielkim. Widziałem ich, gdy szli, jako ciebie widzę, bo stałem z laudańskimi na wyżynie pod szańcami. Było ich 1200 ludzi i koni, jakich świat nie widział. Szli na pół staja wedle nas i mówię ci, ziemia drżała pod nimi. Widzieliśmy piechotę brandenburską na gwałt zatykającą piki w ziemię, aby pierwszemu impetowi się oprzeć.
Inni walili z muszkietów, aż dymy zasłoniły ich zupełnie. Spójrzmy, husaria już rozpuściła konie. Boże, co za impet! Wpadli w dym, znikli. Przez chwilę nie widać nic. Aż zagrzmiało coś i dźwięk się uczynił, jakby w tysiącu kuźni kowale młotami bili. Spójrzmy, Jezus Maria, elektorscy mostem już lezą jako żyto, przez które burza przejdzie, a oni hen za nimi. Jeno proporce migocą, idą na Szwedów, uderzyli na rajtarię, rajtaria mostem, uderzyli na drugi regiment, mostem, tuk, huk, armaty grzmią, widzimy ich, gdy wiatr dym zawieje. Łamią piechotę szwedzką, wszystko pierzcha, wszystko się wali, rozstępuje, idą jak gdyby ulicą, bez mała przez całą armię już przeszli, zderzą się z pułkiem konnej gwardii, wśród którego Karolus stoi i gwardię jakoby wicher rozegnał. Tak to mogło wyglądać. Ciężko zbrojna jazda, rozpędzona, nabierała takiego impetu i takiej siły, że trudno było ją zatrzymać w biegu. Dlatego była takim trudnym przeciwnikiem dla obcych armii.